Witam Państwa serdecznie, nazywam się Wawrzyniak Bartosz, reprezentuję firmę Signus, która jest producentem programu Hubertus do obsługi zawodów konnych. E, chciałem Państwu w tym krótkim filmiku przedstawić kompleksowo możliwości wyświetlania różnego rodzaju informacji z naszego systemu podczas trwania zawodów, zarówno na tablicach diodowych, jak i też ekranach L C D bądź też projektorach multimedialnych. Gama urządzeń, z którymi współpracuje nasz system, jest dość szeroka i pozwala no, niemalże dowolny sposób wyświetlać dane na urządzeniach zewnętrznych. W to również wchodzą telebimy, co już można w Polsce znaleźć w niektórych ośrodkach jeździeckich. W tej chwili pokażę Państwu, jak program potrafi jednocześnie wyświetlać dane zarówno na tablicy diodowej, jak i na ekranie, tu w tym przypadku takim zwykłym monitorze komputerowym. I jakie możliwości program nasz oferuje w tym zakresie. W tej chwili może pokażę. Rozpoczniemy taki symulowany przejazd zawodnika w konkursie. W konkursie, w którym norma czasu będzie wynosiła dziesięć sekund, także będą doliczane odpowiednio punkty karne. I w tej chwili rozpoczynamy tak jakby przejazd kolejnego zawodnika. Uruchamiamy w tym momencie nasz chronometr, uruchamiamy nasz moduł pomiaru wyników, który automatycznie powoduje wyświetlenie w tej chwili na, zarówno na tablicy diodowej, którą Państwo już znają z innych filmów, jak i też na ekranie monitora, czy też projektora, bądź też dowolnym innym ekranie, który potrafi wyświetlać obraz z komputera. Wyświetlane są dane zawodnika, dane konia, który będzie startował, punkty i czas aktualny. W przypadku oczywiście tablicy diodowej wygląda to troszkę inaczej. Na razie tymczasowo wyświetlane są dane tylko zawodnika i tylko konia. Natomiast w momencie rozpoczęcia przejazdu automatycznie dane tutaj zmieniają się na typowe dane, które, które podczas przejazdu są istotne, a więc czas i punkty. Rozpocznijmy taki tymczasowy przejazd. Zawodnik otrzymał sygnał, ma w tej chwili czterdzieści pięć sekund na rozpoczęcie przejazdu, czyli przecięcie linii startowej. I jak widzą Państwo, na jednym i drugim ekranie ten czas automatycznie jest w tej chwili wyświetlany. Załóżmy, że zawodnik przecina linię startową. E, automatycznie rozpoczyna się pomiar czasu dla tego zawodnika. E, jeśli przekroczy normę czasu, która tu, przypominam, wynosi dziesięć sekund, system automatycznie też dolicza punkty karne, co widać na obydwu ekranach.
I załóżmy, że zawodnik z takim wynikiem kończy przejazd. Wynik jest wyświetlany na ekranie i w momencie, kiedy przetransmitujemy go tak jakby poprzez, poprzez wciśnięcie tu odpowiedniego przycisku do listy wyników, kiedy zaakceptujemy po prostu ten przejazd, automatycznie na jednej i drugiej tablicy pojawiają nam się informacje na temat aktualnego e, miejsca, jakie zajmuje dany zawodnik. E, Widzą Państwo od razu różnicę, jaka jest pomiędzy tymi tablicami. Tablica diodowa ma pewne ograniczone rozmiary tutaj w tym przypadku i pozwala wyświetlić dość czytelnie dwie linie tekstu, dlatego też ten, te informacje są tak tutaj podzielone selektywnie. Najpierw informacja na temat zawodnika, konia, następnie przejazd i wynik końcowy. Natomiast na tablicy takiej już symulowanej przez nasz system, czyli tablicy, która, którą można zasymulować za pomocą dużego telewizora L C D, za pomocą projektora multimedialnego rzuconego odpowiednio na, na ścianę na przykład hali sportowej, w której odbywają się zawody, czy też na specjalny ekran, czy też telebim, już takiego z prawdziwego zdarzenia przeznaczone do, do wyświetlania tego typu informacji. Jak widzą Państwo, tutaj tych danych jest troszkę więcej, one ładniej są prezentowane, nie wiem, ciekawszą czcionką na przykład, tak? Oczywiście możemy tutaj już dowolnie konfigurować sobie tego typu tablice, możemy zmieniać czcionkę, zmieniać rozmiary poszczególnych elementów, które na takiej tablicy są wyświetlane i dostosować dzięki temu również nasze, nasze dane, czy ich sposób wyświetlania do konkretnej sytuacji, do tego, jakiego rodzaju mamy monitor, jaka jest widoczność, które elementy są istotne, które kolory być może lepiej są widoczne w danym momencie. Tutaj mamy, mamy pełną możliwość konfiguracji tego typu e, urządzenia e, i e, chociażby tutaj w, pokażę może na przykładzie naszego monitora. E, istnieje również kilka e, takich predefiniowanych ustawień. W tej chwili widzą Państwo tablicę, w której mamy pełne dane zawodnika, konia, punkty, czas. Oczywiście ta tablica może być okrojona tylko, podobnie jak w przypadku tablicy diodowej, do czasu i punktów, dzięki czemu oczywiście więcej informacji, czy też bardziej widoczne one będą na tego typu ekranie. Z naszego doświadczenia wystarcza nawet pięćdziesięciocalowy telewizor L C D do wyświetlenia punktów i czasu właśnie w taki sposób na bardzo dużej hali sportowej o, o długości ponad siedemdziesiąt metrów. Jest to w zupełności widoczne niemalże z każdego miejsca hali, a wiadomo, te, te telewizory w tej chwili są coraz tańsze. Można bardzo łatwo taką tablicę sobie właśnie w postaci telewizora stworzyć. Również istnieje możliwość, oprócz takiego prostego wyświetlania danych, Wyświetlania danych z tak zwanym blue boxem, jak to nazywamy. Jest to pewien obszar, który pozwala na przykład firmie, która dodatkowo podczas zawodów zajmuje się oprawą audiowizualną, pozwala tutaj zmiksować tak jakby sygnał naszej tablicy, która jest wyświetlana na monitorze, z sygnałem na przykład kamery, która jednocześnie prowadzi, rejestruje przejazd zawodnika, dzięki czemu możemy dość ciekawe efekty uzyskać. Na przykład na dużym telebimie będziemy jednocześnie widzieć dane zawodnika, który aktualnie jedzie, który aktualnie startuje, jak również będziemy go widzieć w dużym powiększeniu, tak? Poprzez, poprzez kamerę. Tutaj oczywiście również możemy rozpocząć przejazd, te dane automatycznie również są wyświetlane, automatycznie doliczane są punkty i po przejeździe również automatycznie wyświetlany jest ranking zawodnika. Tutaj również możemy sobie konfigurować dowolnie rozmiary tej tablicy i sposób wyświetlania tych danych. Dla przykładu może pokażę. E, możemy tutaj dowolnie w tym przypadku sterować tak jakby sposobem, e, stosunkiem tych danych wyświetlanych w stosunku do, w stosunku do obrazu, który będzie transmitowany na przykład z kamery. Tutaj możemy to sobie dowolnie, dowolnie dopasowywać. Również w przypadku telebimów istnieje możliwość zastosowania, to bardzo mało akurat w tej chwili będzie widać, najczęściej telebimy mają ustalony rozmiar w punktach szerokości i wysokości, dzięki, przez co obraz, który jest na nie transmitowany, musi również taką szerokość i wysokość w punktach mieć. Tutaj również możemy ustawić sobie dokładnie do odpowiedniej szerokości czy wysokości telebimu, możemy takie parametry ustawić i taki właśnie obraz będzie wyświetlany na naszej tablicy. To są chyba podstawowe informacje, które pozwolą Państwu poznać nasze rozwiązanie i zobaczyć, jak, jak bardzo elastyczne jest, jeśli chodzi o możliwość wyświetlania informacji na różnego rodzaju mediach. I to, co może należałoby dodać na koniec, nasz system jest na tyle otwartym systemem, na tyle systemem rozwijanym, który pozwala dopasować jeszcze te rozwiązania do Państwa potrzeb. Tak? Czyli jeśli macie Państwo jakieś specyficzne wymagania e, odnośnie wyświetlania tych informacji, e, również możemy takie, takie wymagania e, tutaj spełnić, sprostać im e, i odpowiednią wersję oprogramowania dla Państwa przygotować. Przykładem może być rozwiązanie, które realizowaliśmy dla jednego z klientów, któremu zależało na możliwości wyświetlania reklam również w, w momencie, kiedy no, mamy przerwę między konkursami. I Tutaj możecie Państwo właśnie przykład takiej reklamy obejrzeć. Co prawda nie wyświetlimy w tej chwili rzeczywistej reklamy, będzie to fragment filmiku nagranego z pulpitu naszego komputera. Wystarczy tylko w odpowiednim momencie zaznaczyć jeden guzik i taki filmik automatycznie jest wyświetlany na ekranie z biblioteki filmów. W każdej chwili możemy go wyłączyć i system wraca do wyświetlania rzeczywistej tablicy, którą, którą powinien wyświetlać. Taką bibliotekę filmów można w programie sobie stworzyć pod konkretne zawody, przygotować jakieś filmy reklamowe, które otrzymamy od sponsorów na przykład i poprzez wciśnięcie dosłownie jednego guziczka wyświetlać te reklamy cyklicznie, jedna po drugiej, w trakcie na przykład przerwy pomiędzy konkursami. Dzięki czemu no, uzyskujemy bardzo ciekawy efekt medialny w, w przypadku dużych zawodów, szczególnie jeśli jeszcze tą tablicę wyświetlimy na dużym telebimie kolorowym. Te zawody stają się wtedy bardzo atrakcyjne również dla sponsorów, którzy, którzy inwestują w takie zawody. Zyskują oni również no, dość sporą reklamę, ponieważ najczęściej na takich zawodach, szczególnie rangi międzynarodowej, dobrze Państwo wiecie, że znajduje się bardzo wiele osób oficjalnych, wpływowych, jak również bardzo dużo publiczności, która chętnie taką reklamę obejrzy i pozna Państwa produkty. Także widzicie Państwo zastosowania naszego systemu, no, który docelowo jest systemem do pomiaru czasu, do ewidencji wyników, jakie osiągają zawodnicy na zawodach. Te zastosowania są bardzo różne, jak również Państwo widzą, można go zastosować do wyświetlania reklam podczas zawodów. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja pozwoli Państwu zapoznać się z naszym systemem i mam nadzieję, że spotka się on z Państwa zainteresowaniem. Dziękuję bardzo.